Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale, dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj zajmiemy się jedną z broni, którą dysponujemy na początku w kampanii berlińskiej. Nie jest to podstawowy karabin, jednak od tego podstawowego karabinu, który również postaram się omówić, jest mi się wydaje nieco lepszy, nieco celniejszy i nieco lepiej się spisuje, chociaż nie jest to broń idealna, a konkretnie chodzi o Volkssturmgewehr W G dwa, jeden z karabinów, które stworzono na potrzeby Volkssturmu. Nie jest to broń jakoś specjalnie wybitnie udana. Jest to karabin powtarzalny, można powiedzieć, do oporu prosty, który miał załatać braki w uzbrojeniu. Broń tą produkowano w fabryce Spriewecke i broń ta nie była jakoś specjalnie udana. Była zasilana nabojem siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt siedem milimetrów. Waga tej broni to trzy przecinek osiemdziesiąt pięć dziesiątych kilograma. Pojemność magazynka to dziesięć naboi. Jest to magazynek wymienny, taki sam jak stosowany w Gewehr czterdzieści trzy. Przyrządy celownicze były stałe, ustawione na sto metrów, więc była to broń, która była do oporu prosta. Ją miał obsługiwać każdy, kto dostał ją do rąk i nie miała mu sprawiać problemów. I tutaj pojawia się problem, bo potrafiła ta broń sprawiać problemy z racji na fakt, że była to broń no średnio dopracowana i ponadto słabo wykonana wielokrotnie i nie za bardzo ona, można powiedzieć, mogła spisywać się dobrze na polu bitwy. Na pewno trafiały się lepsze egzemplarze, ale była ona po prostu bardzo, bardzo słaba. No, w grze Enlisted jest dość niecelna, dość trudna w użyciu, aczkolwiek lepsza niż ta wersja wojenna Mausera. No po prostu ta broń jest, mi się wydaje, totalnie przeciętna, ta jest nieco lepsza. Niektórym może się ta wersja Mausera podobać i mogą sobie dawać z nią rady, aczkolwiek mi się wydaje, że ta zwyczajnie jest dużo, dużo lepsza i dużo celniejsza. Ta broń W G dwa również nie jest zbyt celna, coś tam trafię, ale z większej odległości no jednak nie jest to broń aż tak celna. Są po prostu celniejsze bronie, lepsze bronie. Tą bronią da się grać, ale trzeba przycelować, a w niektórych sytuacjach jest to no dość trudne i nie zawsze te pociski wchodzą tak, jakbyśmy chcieli. Więc jest to broń, powiedzmy sobie, przeciętna, trafiają się bronie lepsze. No z drugiej strony trudno się dziwić, tutaj próbuje się oddać broń, która no była tworzona na szybko, była słabo wykonana i była używana przez raczej niedoświadczonych żołnierzy, którzy wiedzieli, że karabin ma strzelać. Pewnie trafiali się tacy ludzie, którzy mieli styczność z armią, mieli styczność z wojną, jednak no nie było, mi się wydaje, aż tyle, żeby tą broń dobrze wykorzystywać. To była broń do oporu prosta. Miał ją umieć użyć każdy, dosłownie każdy. Miała być również ponadto tania i prosta w produkcji, więc nic więcej, to nie miał być jakiś mega dobry karabin. Więc była to broń, powiedzmy sobie, przeciętna i w grze Enlisted to czuć. Ona nie jest najlepsza. Pewnie są osoby, którym się ta broń podoba, bo nie jest to karabin totalnie zły i bezużyteczny.
Dobry żołnierz nawet z kija wystrzeli ponoć, więc jak najbardziej, jeśli ktoś ogarnia grę, to sobie da z tym karabinem rady, będzie nawet może to jego ulubiona broń, chociaż mi się tak wydaje, że Mauser jest lepszy, przynajmniej ten zwyczajny. Ten, co dostajemy na samym początku, ten podstawowy w kampanii berlińskiej, to jest po prostu tragedia. Ta broń nieco, można powiedzieć, łata tą lukę, łata ten problem i jak najbardziej warto wymieniać właśnie te karabiny na tą broń, zwłaszcza na początku, kiedy potrzebujemy czegoś, mi się wydaje, nieco lepszego. Jest to jakieś tam, można powiedzieć, chwilowe rozwiązanie, jednak tak mi się wydaje, że wszyscy będą chcieli wymienić po prostu na te lepsze Mausery uzbrojenie swoich oddziałów, które po prostu będą skuteczniejsze i jak najbardziej wtedy ta siła ognia naprawdę mocno wzrośnie. No, nie jest to broń idealna, ale na sam początek może być. Tak wydaje mi się, że tą broń poprawiono w stosunku do tego, co prezentowano wcześniej. Wcześniej była ona jeszcze bardziej toporna i beznadziejna. Teraz jest nieco lepsza, da się nam uzyskać dobry wynik. Jeśli ktoś pokombinuje, odpowiednio się ustawi, to jak najbardziej. Jest to po prostu karabin taki przejściowy, da się go używać, ale na dłuższą metę mi się wydaje będzie nieco irytujący, bo czasami zdarzają nam się takie nieoczywiste pudła. Dziwny ten karabin jest po prostu i po prostu nie sprawdza się tak dobrze, jakby się chciało. Też to przeładowanie jest takie no, specyficzne i warto tu również zaznaczyć, że wydaje się czasami, że ten karabin po prostu wycięty z jednego kawałka drewna albo metalu i jest tak toporny i nieprzyjemny w użyciu, że no po prostu jest to jedna, mi się wydaje, z gorszych broni w grze Enlisted. No jednak wymagałoby się więcej od karabinu powtarzalnego, lepszej celności, a jednak nie jest to broń aż tak dobra, jakby się mogło na pierwszy rzut oka wydawać. Dość ciekawym rozwiązaniem jest zastosowanie takich samych magazynków jak w G czterdzieści trzy, to jest dość ciekawe rozwiązanie, bardzo praktyczne, można było te magazynki bardzo łatwo wymienić, nie stanowiło to żadnego problemu i jest to, mi się wydaje, całkiem fajne rozwiązanie, całkiem pomysłowe, całkiem dobre. Całkiem dobrze to funkcjonuje i mi się wydaje, to jest największa zaleta tej broni, zarówno jak w rzeczywistości, jak i również w grze Enlisted. Po prostu jest to praktyczne i jak najbardziej mi się wydaje w niektórych sytuacjach jak najbardziej dobrze się sprawdza, więc no jednak wymienny magazynek to zaleta, ładowanie z łódki bywa niekiedy uciążliwe, więc no jak najbardziej to rozwiązanie jest dobre, to jest chyba największa zaleta tego karabinu, właściwie dlatego warto tylko ten karabin posiadać. Wymienny magazynek, no trochę mało, no ale mi się wydaje, że jednak da się ten karabin przeżyć, da się nim coś ugrać, jak tylko odpowiednio będziemy kombinować, to jak najbardziej damy sobie radę. Oczywiście są lepsze bronie i jak najbardziej, jeśli ktoś ma możliwość, no to na tą lepszą broń może sobie wymienić ten karabin i raczej za nim płakał nie będzie. Taka jest moja przynajmniej opinia, chyba że ktoś tą broń polubił, no to wtedy będzie go używał bardzo długo i będzie bardzo długo skuteczny w rękach takiego gracza. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o W G dwa, jak wam się ten karabin podoba. Czy graliście tą bronią w grze Enlisted? Jeśli tak, to jak spisywała się w waszych rękach? Napiszcie też, czy spotkaliście się z tą bronią w jakiejś innej grze. Jeśli tak, to jak tam się spisywała.
Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!